Cześć. Chciałem cię zaprosić na mój kanał, to jest taka pamiątka z Old Towna, to jest mój adres.
Dzięki! Dzięki, stary.
Jeżeli chcesz powiedzieć coś mądrego, głupiego, kogoś pozdrowić,
W tej chwili chciałbym pozdrowić moją dziewczynę Kinga i nie żałuję, że jej tutaj nie było.
zajebiście.
Dzięki, stary.
Dzięki. Nic nie mówicie? Nie chcecie pozdrowić mamy? Wszyscy pozdrawiają mamę.
Pozdrawiam swoje drony.
<laughs> I mamę. Jeżeli chcecie powiedzieć coś do kamery, kogoś pozdrowić, coś mądrego, głupiego powiedzieć, to możecie to zobaczyć potem.
Ja się alkoholizuję od tylu dni, że ja wolę już nic nie mówić do kamery.
Mamota to żyje.
Czemu tak wszyscy mówią?
Bo to wcale nie jest...
<laughs> Koleś nawet pokazał, że ma wszystkie zęby, nie? <laughs>
Em, patrząc na gości od boku, to...
A jak się bawicie, podoba się?
Zajebiście.
To fajnie.
Generalnie mocne dwa na dziesięć.
dwa na dziesięć, tak, już to też słyszałem.
Dziwki, lasery i woda.
<laughs> Materiale sobie
Dziwki koks.
A co myślisz o Niemcach podczas drugiej wojny światowej?
zobaczyć.
Jezu! To nie to! To, to nie ten klimat nie ma. Nie, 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 nie.
Co myślę o Niemcach, ale pytasz się o ideologię hitlerowską, czy o wojsko niemieckie?
Powiedz, że mieli fajne mundury.
Eee, raczej mi chodzi o klimat.
O, o klimat, o ten...
Mieli fajne mundury, powiedz po prostu, że mieli Hugo Boss dobry.
Fajne mieli mundury, czołgi mieli.
Hi, I'm mister Toxin. I'm a drug specialist.
O, bardzo ładnie, zajebiście.
Nie, naprawdę grałem toksynę i naprawdę żeśmy mieli potąd roboty.
Super.
Eee, nawet żeśmy zrobili swego razu e, otulinowy gruz do kamieniowania. Naprawdę całe szczęście, że tutaj była dość liczna grupa, która nakręcała ludziom larpa.
Mm.
Mieli dość ciekawie, mieli trochę psychodele, sieczkę z mózgu, ale naprawdę żeśmy się postarali, żeby każdy z nas miał jakąś wyjątkową chorobę psychiczną odgrywaną podczas larpa.
Fajnie, super.
To naprawdę jest trudne i mam nadzieję, że ludzie, ludzie to zobaczyli, że ja na przykład miałem zespół Tourette'a.
Dobrze, szczerze ci powiem, nie wiem, co to jest.
To jak krzyczysz randomowe słowa i, i nie czujesz tego, tak?
Aha, wiem co to, wiem co to jest. Już kumam, już znam.
Wiesz, co to jest. Wiesz, wszyscy mówi, mówią, że cycki kurwa i tak dalej, ale to jest e, marginalne, rzadko kiedy, tak, tak.
Rzadko kiedy w, się przeklina w tym.
Ciebie też bym chciał zaprosić na mój kanał.
A co?
To jest adres mojej strony.
Dobra, mam sobie to wziąć, czy mam to prze przepisać?
Możesz sobie to wziąć? Nie no, co ty, taka pamiątka.
To są, to są gifty.
A, spoko.
Gifty takie reklamowe.
Dziękuję.
No.
Postapo kropka p l jest taki adres, lol.
Każdy jest, no.
No. Widzisz, widzisz pani organizator? Będziesz sławna.
No.
Ho, ho, ho.
Możesz kogoś pozdrowić, jak chcesz.
Jakbym nie była.
<laughs> Bardziej więcej lansów.
<laughs> Mamę. Mama mnie lubi.
Mama, chyba wszystkich mama lubi, bo wszyscy mamę pozdrawiają.
Tak. A ja bym chciał pozdrowić moich byłych uczniów.
Przecież nikt nie obejrzy tak długiego materiału jak
A to będę robił części.
No.
Takie piątki, bo to, to wiem, że tak jest.
No, bo to nie ma szans.
Tak, tak.
Jakbym powiedział jakiś śmieszny żart, to może wtedy, ale nie uda się.
Jakiś suchar. O, suchara jeszcze nikt nie mówił.
A, zna, znam, znam. Wchodzi kosmita do baru.
Już?
Tak.
<laughs> Słuchaj jak pięty Cejrowskiego.
Cześć.
Dla ciebie. Może chcecie kogoś pozdrowić, zobaczyć się na YouTubie?
Cześć mamo.
Cześć mamo. Mama wie? Mama wie?
Mama wie.
To dobrze.
Tak, pozdrawiam żonę, wszystkie kochanki.
Aha.
Co masz?
Chciałem zaprosić na mój kanał, tu jest adres.
O, ej, no, bardzo dobra reklama.
Bardzo dobra.
Szesnastka czy? Nie, dwunastka.
Gdzieś mam szesnastkę, ale nie wiem gdzie. Jedna, jedyna była na ileś tam. Możecie kogoś pozdrowić, coś powiedzieć?
Okay.
Mądrego, nie mądrego? Tak, tu.
Chodźcie, chodźcie, zbieramy się. Co? Co mówimy? Jakiś głupi tekst, kurwa?
Pozdrawiam mamę.
Dobrze, na trzy, cztery pozdrawiamy mamę z Old Townu dwa tysiące piętnaście. trzy, cztery. Pozdrawiam mamę z Old Townu dwa tysiące piętnaście. Cześć!
Cześć mamo.
Czemu wszyscy pozdrawiają mamę?
Bo matka jest najważniejsza.
Matka jest tylko jedna.
To dama.
Aha, no, no tak.
Dobra, chodź zostawimy twoje rzeczy.
Matka
To jest mój adres, taka mała pamiątka. Można zajrzeć sobie. Tutaj jest napisane.
Tak, nie no widzę, no jeszcze stary jestem, ale kurwa nie ślepy, dobra?
O.
Nie, nie ubliżaj mi, chłopie, dobra?
Możecie kogoś pozdrowić, coś powiedzieć mądrego, głupiego i zobaczycie to potem w relacji.
Co ja mogę powiedzieć? Lubię ciastka.
Lubisz ciastka?
Tak.
Jestem pierwszy raz na Jest zajebiście.
Ale ty nie, ale nie lub ciastek z azylu.
Nie, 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 nie.
Nie, tych ciastek nie wolno lubić. Nie wolno nigdy jeść ciastek z azylu, bo one mają dziwną zawartość i potem mówi się bardzo dziwne rzeczy.
Na przykład,
I robi się dziwne
I na przykład stoły czasem wydają się sarnami.
Za dużo się mówi.
Albo się pokazuje dupę na przykład.
Tak jest!
Czyli ogólnie wam się podoba?
No jest perfekcyjnie.
No
Nie, w sumie nie.
W sumie nie.
Chujowo dwa na dziesięć.
Chujowo dwa na dziesięć. Okej. To już nie pierwsza taka opinia.
Przypadek?
Słyszałem, słyszałem, że w zeszłym roku było lepiej.
Nie sądzę.
Było zajebiście.
Weź to poczuj!